Cześć, siemka, dzień dobry, witam Was w kolejnym odcinku poradnika do Battlefielda. Dzisiejszy poradnik dotyczy strzelania z pamięci, strzelania do przeciwnika w chwili, gdy go nie widzicie.
Co?
A powiem Wam, jak według mnie można poćwiczyć sobie taką umiejętność, by zaskakiwać i wygrywać pojedynek z niczego nie spodziewającym się przeciwnikiem.
Włączyć. Tak strzelam przez dym.
Powiem także, co zrobić, by już na starcie kontaktu z oponentem mieć nad nim minimalną przewagę. Na wstępie standardowo jeszcze powiem, że porady z tego filmiku są według mnie w miarę uniwersalne i można je śmiało przełożyć poprzez analogię z Battlefielda 4 do Battlefielda 5 czy do najnowszej odsłony Battlefielda, czyli Battlefielda 2042, a także do innych gier typu FPS.
Ale kurwa, na plecy.
Chyba że akurat w tej grze nie ma żadnego dymu, granatu hukowego, ognia czy innych rzeczy, przez które najzwyczajniej w świecie ludzkie oko nie widzi. Ostatnie dwa zdania wstępu.
Jeszcze do
Poradnik jest dla graczy początkujących, średnio zaawansowanych, którzy mimo spędzenia wielu godzin w grze nadal jakoś nie potrafią być wysoko w tabeli. Jeśli jesteś bardziej doświadczonym, zaawansowanym graczem, wspomóż początkujących kolegów dobrą radą i napisz, zostaw komentarz poniżej.
Nie, jeszcze za mną.
Wracamy do meritum wypowiedzi na temat tego poradnika.
Jakby były dwie
Ja jadę
Cała filozofia strzelania z pamięci opiera się na zapamiętaniu ukształtowania terenu, na pamięci
Z granatem.
i śmiertelna teraz jest tak.
mięśniowej, na odpowiednim ustawieniu celownika, niejako z automatu w te miejsca, w których przeciwnik najczęściej przebywa.
Dobra, i teraz biorę kolejnego i kolejnego.
Warto w takich sytuacjach wspomagać się, próbując oznaczać przeciwników, czyli na
To jest jeszcze
Ja zastanawiam się, tego wyłączyć, tego nie
PC-tach domyślnie klikając przycisk Q. Możecie poćwiczyć sobie ze znajomymi także strzelanie.
Tego nie
Rzucajcie sobie nawzajem granaty dymne, ustawiajcie się czy na końcu korytarza, czy gdzieś w innych miejscach, gdzie często dochodzi do wymiany ognia i próbujcie trafić w siebie nawzajem. Zapamiętujcie to, co było przed wami, gdzie był przeciwnik, w którą stronę może iść przeciwnik. Musicie wyobrazić sobie, gdzie ten przeciwnik jest, gdzie dokładnie stoi, gdzie może się znajdować, jeśli kuca, a gdzie może się znajdować, jeśli się położył. Z karabinem szturmowym wiadomo, szkoda trochę amunicji, ale z takim MG4 czy innym LKM-em możecie wystrzelić dodatkowe naboje, próbując trafić przeciwnika. Zapamiętywanie położenia przeciwnika jest przydatne także, gdy dostaniecie granatem błyskowym i pierwszą reakcją większości ludzi jest wtedy ucieczka. Albo nawet nie ucieczka, tylko położenie się, zastygnięcie i czekanie, aż efekt błysku zniknie.
O kurde, ale dostałem błyskowym.
Pamięć mięśniowa w połączeniu z zapamiętywaniem miejsc, w których przeciwnicy zazwyczaj stoją, przyniesie Wam rewelacyjne efekty. Będziecie ustawiali celownik w najczęściej spotykanych miejscach i jak tylko przeciwnik się wychyli, wy już będziecie opróżniali magazynek, czy jak w przypadku niektórych moich przykładowych akcji, strzałem z łuku.
Warto nauczyć się także automatycznie ustawiać celownik na dany punkt w danych miejscach, szczególnie gdy jest słaba widoczność. Więcej o tym, jak na przykład wchodzi się z zimy na klatkę, opowiadałem w poradniku o klatce C na lokerze.
To nie był kula śmigający wskoczył i dział.
Zaraz pokażę Wam, jak fajnie można zabić przeciwnika, rozkładając proces jego zabijania na raty podczas gry na karabinach.
Nie żadnych nie. No, więc tak właśnie. To był.
W tej akcji strzelam do przeciwnika, którego nie widzę. Wiadomo, jak się włączy pauzę, to i widać dokładne zarysy przeciwników i tym podobne. W rozgrywce w czasie wyskoku nie ma na to czasu. Dzięki temu, że większość przeciwników, w tym ja sam, stoję w tym miejscu, by bronić wejścia do zimy, wy, wyskakując i strzelając, możecie zranić, a może nawet za którymś razem zabić przeciwnika. Pamiętajcie tylko, że waszym głównym celem akurat w tej sytuacji jest zranić przeciwnika, a nie go zabić. Jak będziecie myśleli o tym drugim, odruchowo gdzieś zostaniecie na chwilę dłużej w przejściu i prawdopodobnie zginiecie. Zranić, nie zabić. Możecie sobie takie ustawienie celownika poćwiczyć samodzielnie lub z kolegą na pustym serwerze, gdzie na przykład jeden z Was wcieli się w rolę typowego przeciwnika, który będzie stał tam, gdzie zazwyczaj stoi przeciwnik. Drugi z Was będzie wychodził zza ściany już z dobrze, poprawnie ustawionym celownikiem. Warto poćwiczyć to tak długo, aż korekta ustawiania danego celownika w lewo, w prawo, góra, dół będzie minimalna.
Może jakiś wywiad będzie, coś takiego.
Jest to monotonne ćwiczenie, ale lepiej przećwiczyć ustawienie celownika w dane jedno miejsce 20 razy, niż w 20 różnych miejsc tylko jeden raz.
No, to nie.
Dzięki takiemu ćwiczeniu, jak tylko będziecie pojawiali się przeciwnikowi zza ściany, to od razu będziecie mieli w niego wymierzony celownik.
No to po prostu poczytamy. Homo przy
Z wyświetlonej na ekranie akcji chciałbym, żebyście zapamiętali sobie jedną kwestię. Pamiętajcie o tym, by jak najszybciej wyłączyć laser czy latarkę, szczególnie wtedy, gdy przed wami unosi się chmura dymu spowodowana na przykład granatem. W miarę ogarnięty przeciwnik na pewno będzie strzelał w prześwitujące światełko i nie skończy się to dla was dobrze. Z drugiej strony wy strzelajcie w lasery czy latarki przeciwników. Pomocna oczywiście będzie także minimapa oraz pamięć co do położenia przeszkód, schodków i ogólnie terenu. Wtedy możecie w ciemno próbować zabijać przeciwników. W takich sytuacjach jak ta, dysponując LKM-em z dużą ilością naboi, warto strzelać z automatu w miejsca, w których często czekają przeciwnicy, wychodząc nawet na przeciwników z takim lekkim pre-fire'em. Efekt przygwożdżenia da Ci dodatkową przewagę, nawet z bardziej szybkostrzelnym karabinem.
Jeśli jesteście jeszcze początkującymi graczami, do wyćwiczenia sobie umiejętności ustawiania celownika na wysokości, na której najczęściej znajdują się przeciwnicy, szczególnie polecam założenie noktowizora albo termowizji. Wiele osób uważa to za nobskie, ale jeśli to nie jest zakazane na danym serwerze, to niech sobie jakiś random używa tego dodatku, bo czemu nie? W końcu nie łamie żadnych zasad gry. Na filmiku widać, gdzie warto trzymać celownik, wychylając się zza ściany. No i zanim się wychylicie, rzućcie amunicję kolegom z zespołu. Niech punkty się w międzyczasie nabijają. Podsumowując krótko materiał. Umiejętność strzelania z pamięci jest potrzebna do tego, żeby zaskakiwać rywala, do tego, żeby nawet przez przypadek odeprzeć jego atak, strzelając i raniąc przeciwników. W głównej mierze polega to na zapamiętaniu pewnych miejsc i strzelanie w te miejsca, bo tych przeciwników po prostu nie widzimy. Jak najbardziej ta umiejętność jest do wyćwiczenia, należy jednak zwracać baczną uwagę na całość terenu, na wszystkie przeszkody, za którymi może schować się przeciwnik, na wszelkie spadki, zmiany wysokości, bo na przykład są schodki, wiadomo, że przeciwnicy tam się pokażą, albo pokażą tylko swoją głowę i szyję. Warto poćwiczyć sobie takie strzelanie, rzucając wcześniej granaty dymne. Oczywiście pamiętamy cały czas o próbie oznaczenia przeciwników. Wiadomo jest, że nie da rady zapamiętać tak całej mapy i wszystkich pozycji. To by było takie trochę absurdalne. Chodzi mi tylko o te najczęstsze miejsca, gdzie zbiera się grupa przeciwników, której tylko wychylają się, strzelają, chowają i tak w kółko. Każda wtedy milisekunda jest ważna. Jeszcze z takich ważniejszych spraw to zapamiętanie położenia ostatnio zauważonego przeciwnika, ale takie bardzo dokładne zapamiętanie. Przed wychyleniem zerknij na minimapę, czy przeciwnik zmienił miejsce. Jeśli nie, to postaraj się po wychyleniu ze ściany ustawić celownik właśnie w to miejsce, w którym on się znajduje, albo powinien się znajdować.
A ty jesteś na serwerze?
Dajcie znać, co zabraliście z tego poradnika dla siebie, która rada wydaje się dla Was najlepsza.
Ja pierdzielę, zaraz nie wyrobię.
Zasubskrybujcie kanał, żeby nie przegapić kolejnych poradników.
O,
Dajcie łapkę w górę, jeśli poradnik Wam się spodobał. Zachęcam do poglądania innych moich poradników na podstawie Battlefield 4. Wiele osób już je pooglądało i skorzystało z porad w nich zawartych. Poradniki wyświetlają Wam się teraz na ekranie. Do usłyszenia niebawem. Trzymajcie się. Pa, pa! Tam się zrobię miejsce. No i to jest ładne.